Konie przygotowują się w wyścigu o nagrodę Quattro. Jest to wyścig na dystansie tysiąc czterysta metrów. Pobiegną trzyletnie i starsze konie trzeciej grupy. Z jedynką pobiegnie Czar ze stajni Czesława Rajewskiego, na którym pojedzie dżokej Janusz Kozłowski. Z dwójką pobiegnie wyhodowana w Rosji klacz Mar, również czterolatka, ze stajni panny Anny, Anny Niory Czukuaseli. Pojedzie na niej Igor Lewczenkow. Z trójką kolejny uczestnik tej gonitwy November, trzylatek, a pojedzie na nim czempion Rumen Panczew. Z czwórką Serwitor, czterolatek ze stajni Bogdana Ziemiańskiego. Pojedzie na nim dżokej Roman Maciejak, sześćdziesiąt kilogramów poniesie ten ogier. Z piątką Benares, koń trzyletni ze stajni Doroty Kałuby, w siodle dżokej Emil Zachariew. Z szóstką Trioza, trenowana przez Krzysztofa Ziemiańskiego ze stajni Skopyta, jedzie na niej dżokej Tomasz Kluczyński. Klacz poniesie dwa kilogramy nadwagi, ponieważ idzie grupę wyżej. W wieku dwóch lat zwyciężyła w wyścigu. Z siódemką Disco Di ze stajni Albina Rejka, pojedzie na niej Amazonka Katarzyna Wojtasiak, zaledwie pięćdziesiąt trzy kilogramy. Z dziewiątką kolejny koń ze stajni Bogdana Ziemiańskiego, Sobowtór, jedzie na nim dżokej Marek Nowakowski, waga pięćdziesiąt osiem kilogramów. Z dziesiątką najstarszy w stawce Aksamit, pięcioletni ze stajni Janikowskiego, pojedzie na nim dżokej Józef Gęborys. Z jedenastką Silentina, trzylatka, waga zaledwie pięćdziesiąt kilogramów. Z dwunastką Subway ze stajni Czesława Rajewskiego, w siodle Amazonka Agata Wojciechowska. Z trzynastką Ancona ze stajni Mełnickiego, w siodle praktykant dżokejski Rosjanin Siergiej Wasiutow. Z czternastką Donna Maya ze stajni Demona, stajnia również Mieczysława Mełnickiego. I z piętnastką Dżalus ze stajni Czarnieckiego, w siodle Amazonka Katarzyna Szymczuk, pięćdziesiąt osiem kilogramów. I z szesnastką stawkę zamyka Siwa Trzcina, klacz wyhodowana w Mosznej, trenowana jest przez Małgorzatę Łojek, a jedzie na niej Piotr Słobodzian pod wagą pięćdziesięciu trzech kilogramów. Konie startują jak zwykle, gdy stawka liczy ponad dwunastu uczestników z dwóch maszyn. Z tej pierwszej do numeru dwunastego i cztery konie. I start był niezbyt równy. Stracił Benares na starcie, koń ze stajni Kałuby, a poprowadziła Tomka pod Piotrem Słobodzianem. Wystartowała z pierwszej start maszyny. Tuż za nią idzie Serwitor, dalej przy Serwitorze Dżalus, blisko jest również Mar, dalej koń ze stajni Janikowskiego, czyli Aksamit, dalej Donna Maya, Disco Di, wycofująca się Trioza i z tyłu zupełnie są Benares oraz idzie zupełnie też ostatni Ostatni idzie, ostatni idzie Ancona, jak gdyby już traciła kontakt z czołówką. A stawka jest nadal mocno zgrupowana. Tam pierwszy jest Serwitor, przy nim idzie koń ze stajni Jodłowskiego, czyli November. Na prostą wyprowadzi Serwitor. Serwitor, tuż przy nim idzie November. Te dwa konie, Serwitor, November, Aksamit i Mar. Serwitor, Aksamit, dwa stare ogiery. Serwitor jest pierwszy, zbliża się do niego Aksamit. Te dwa konie walczą o prowadzenie. Jeszcze pierwszy Serwitor z Aksamitem. Dwa stare ogiery walczą o pierwsze miejsce. Gęborys na Aksamicie idzie, idzie dużym kołem, Maciejak przy kanacie. I ciągle te dwa konie w walce. Chyba pierwszy jest Aksamit. Aksamit, Serwitor, te dwa ogiery, zdecydowana przewaga nad resztą stawki. Aksamit, Serwitor, trzeci będzie, trzeci będzie chyba piętnastka lub też Subway i reszta stawki mocno rozciągnięta. Zupełnie ostatnia jest trzynastka, czyli Ancona.